W Zespole Szkół nr 3 imienia Mikołaja Kopernika rozstrzygnięto konkurs fotograficzny pod hasłem Wieluń wczoraj i dziś, na który wpłynęło 16 prac w formie prezentacji multimedialnej wybranego zabytku. Uczestnicy konkursu to gimnazjaliści oraz uczniowie szkół średnich.
Inspiracją dla tego konkursu, do stworzenia tego konkursu było takie niespodziewane odkrycie. Okazało się, że moja pani wicedyrektor, pani Ilonka, stojąca tam w środku, kolekcjonuje wraz ze swoim mężem widokówki, pocztówki Starego Wielunia. One są tutaj wyeksponowane na tych trzech planszach i kolekcjonują w ogóle wszystko, co związane jest z Wieluniem przedwojennym, powojennym. Mają takie hobby po prostu wspólne, głównie mąż, ale Ilona także, więc to była taka inspiracja, aby w takim razie to pokazać, bo to są bardzo ładne, to jest tylko część oczywiście tych widokówek, które mają w domu, aby to pokazać i zachęcić młodych ludzi do ukazania nam historii tych miejsc. Czyli należało wybrać sobie jedną z tych pocztówek, przeanalizować, co to jest i co się z tym miejscem na przestrzeni dziejów, na przestrzeni tego długiego czasem czasu działo i jak to wygląda współcześnie. Prace były fantastyczne, naprawdę. Te prezentacje wszystkie były naprawdę piękne, przeszły nasze oczekiwania. Dziś pokażemy tylko te najlepsze, te, które zostały nagrodzone.
Zanim jednak wręczono laureatom nagrody, odbyła się krótka lekcja historii o Wieluniu.
Postanowiłem, iż najciekawszą formą, jaką mogę tutaj Wam zaprezentować, to jest po prostu ukazanie fotografii ukazujących zmiany właśnie naszego miasta. Dlatego tak troszeczkę w nawiązaniu do nazwy konkursu, zbliżona nazwa do tego konkursu, to tak zatytułowałem tę prezentację Krajobraz Wielunia dawniej i dziś. I postaram się właśnie ukazać, no będę wyświetlał tutaj fotografię i mam nadzieję, że też kilka informacji nowych zdołacie uzyskać tutaj z tego krótkiego komentarza, jaki będę przeprowadzał, udzielał tutaj do tej prezentacji. Zdjęcie ukazujące ratusz. Tutaj sygnalizuje też, tak jak na tej fotografii, jak i na poprzedniej, widzimy no rzecz dzisiaj już w tym regionie, że tak powiem, Wielunia niespotykaną, czyli ten no, oczko wodne, ale to jest za mało powiedziane, po prostu fragment fosy. Pamiętajmy, że mury obronne były okolone tak fosą, która też miała pełnić funkcje obronne, aby utrudnić ewentualnemu agresorowi zdobycie miasta.
Spośród gimnazjalistów najciekawszą prezentację jednego z wieluńskich zabytków zdaniem jury przygotowała Alina Lehmann z gimnazjum w Białej, natomiast w kategorii szkoły średnie przyznano wyróżnienie Marcinowi Stefanowi i Dawidowi Kubskiemu z zespołu szkół nr 3 imienia Mikołaja Kopernika. Podczas prezentacji nagrodzonych prac uczniowie opowiadali o swoich wrażeniach z konkursu.
Chciałam po prostu pogłębiać swoją wiedzę historyczną na temat wielu zabytków, a głównie kościoła Farny.
Do konkursu zgłosiłam się, bo bardzo chciałam po prostu pogłębić swoją wiedzę historyczną oraz przekazać innym, może którzy nie wiedzą, o różnych zabytkach, jak one wyglądały kiedyś i dzisiaj, jakie zaszły między nimi zmiany.
Organizatorem konkursu był Zespół Szkół nr 3 przy współudziale Muzeum Ziemi Wieluńskiej i Radia ZW.